Absolutnie. W zerze. A nawet w jednym procencie nie ma co wierzyć temu człowiekowi, co mówi.
<laughs> Powiedział Natan Marcoń.
Jacek Murański. Postać znana.
Ale to się będzie za nim ciągnęło, ja pierdolę.
Posługuje się pomówieniami i półprawdami, by wywołać medialny szum wokół swojej osoby.
Witamy w świecie freak fightów, udawanych konfliktów i wymyślonych sytuacji.
Sandra, czyli, czyli partnerka Sergiusza, dopuściła się zdrady ze mną i to ja de facto jestem ojcem jego
<laughs> Jezus Maria, kurwa. Boże, to takie stare sprawy. Ja pamiętam, jak to grzało niesamowicie opinię publiczną. Ja jak za dwa lata, jak wygra Nawrocki, teraz wygra, będziemy mieć pełną władzę PiSu. No a tak to będziesz mieć teraz pełną władzę K O. No i co? No i to wolisz teraz oddać od razu komuś pełnię władzy, bo później może ktoś mieć pełnię władzy.
Taki jest nasz smutny obywatelski obowiązek. Idźcie, moi drodzy, na wybory. <laughs> Dziękuję.
To był spot wyborczy kandydata na prezydenta Sylwestra Wardęgi. Mamy materiał do obejrzenia z kanału Zero, w którym wystąpił gościnnie e, między innymi Wardęga, Jacek Murański, cała prawda, na kogo tak naprawdę powołuje się Donald Tusk.
Kim jest Jacek Murański, czyli człowiek od afery z Nawrockim?
Ogólnie w świecie freak fightowym no Jacek nie jest wiarygodną osobą. Mówi się, że jest to no mitoman.
Absolutnie. W zerze. A nawet w jednym procencie nie ma co wierzyć temu człowiekowi, co mówi.
<laughs> Powiedział Natan Marcoń. <laughs> No nie no, kurwa. Ja coś czuję, że to może być takim, no pewnie jest taki materiał dla ludzi, którzy kompletnie nie mają pojęcia, o co chodzi, nie? Że mimo zaangażowania tych kluczowych osób do wypowiedzi, to będzie trochę taki basicowym, ale zobaczymy, może jakieś, no piętnaście minut ma, więc może coś więcej będzie.
W sieci zawrzało po występie Donalda Tuska w Polsacie, gdzie ku zaskoczeniu wielu z was powołał się na słowa Jacka Murańskiego, celebryty freak fightera, a według części komentatorów również notorycznego mitomana. Rozmawiałem z kilkoma osobami powiązanymi z branżą freak fightową.
Jeszcze Boxdel powinien się wypowiedzieć? No, znaczy, kurwa, no wiadomo, nie, że tam Boxdel pewnie zaraz by też podważali jego opinię, ale to i wielu osób, które tu się wypowiadają, to można by coś tam na nich wyciągnąć, żeby podważać ich opinię, jak mogą to komentować, ale prawda jest taka, że Boxdel i znał się z nim tak biznesowo, ale też potem się trochę trzymali razem, więc no tylko też pytanie, na ile Boxdel byłby szczery, nie? No też inna sprawa.
Jacek Murański. Postać znana.
Ale to się będzie za nim ciągnęło, ja pierdolę, naprawdę. I wiecie, tutaj czasami widziałem komentarze na czacie, że o, po co o tym opowiadasz, to nie ma znaczenia, jak ktoś chce głosować na Trzaskowskiego, to i tak na niego zagłosuje, jak ktoś chce głosować na Nawrockiego, to, to na niego zagłosuje. Ale musicie pamiętać, że jest też ogrom osób, znaczy ogrom, może to nie jest duży procent, ale być może decydujący procent osób, które nadal nie wiedzą, na kogo zagłosować, być może rozważają oddanie nieważnego głosu i takie sytuacje mogą ich skłonić do tego, żeby jednak zagłosować na jednego bądź drugiego kandydata. I w związku z tym może się okazać, że to będą właśnie te decydujące głosy tych osób niezdecydowanych, że może cała reszta jest kurwa porówno podzielona, cała Polska, I to ten procent osób niezdecydowanych będzie jednak miał największy wpływ na to, kto zostanie prezydentem. I dlatego to też jest gra.
Posiadam ogromną wiedzę środowiskową, tak zwaną wewnętrzną, o faktycznych powiązaniach Wielkiego Bu.
Nie no, kurwa, jakby wyciąć go z tego ekranu i wsadzić na ty, przy tym stoliku na konferencji fejmowskiej, to niczym by się to nie różniło w ogóle.
Same oskarżenia, prawdziwe czy nieprawdziwe, są druzgocące, ale jeszcze bardziej szokujące jest to, że sam premier Donald Tusk, komentując sprawę, powołuje się właśnie na Murańskiego. Powołuje się na słowa Murańskiego jako na fakty, które
Wiecie, ogólnie tutaj są też dwie opcje, bo można spojrzeć na to w ten sposób, że ej, na Nawrockiego wychodzą jakieś kolejne informacje, można oczywiście układać sobie, łączyć kropki, w związku z tym, że pojawiły się wcześniej jakieś afery z nim związane, czyli te doniesienia o braniu udziału w ustawkach, tutaj spożywanie tych woreczków z nikotyną i że nie może nawet wytrzymać podczas debaty. I jak dostajecie taką kolejną informację, że no jak pracował w tym Grand Hotelu jako ochroniarz, to że robił takie rzeczy, no i to dla wielu osób może się układać w całość, w związku z czym uznają, że no nie chcą na niego głosować, że jest dla nich niewiarygodny, no bo, no bo ma taką przeszłość. Z drugiej strony też wydaje mi się, że wiele osób może to wręcz motywować w drugą stronę, to znaczy to wystąpienie Tuska, ten ogromny nacisk medialny, to wyciąganie jakichś historii z anonimowymi informatorami, to, że nagle macie tego Tuska, który powołuje się na Murańskiego, to, że Tusk zapowiada, że będą jakieś brudy na tego kontrkandydata, że będzie, że będą jakieś kolejne informacje, które być może odwrócą losy tych wyborów. Też z kolei wiele osób, i to czytałem też tutaj na czacie, właśnie tym bardziej motywuje na, do tego, żeby zagłosować na Nawrockiego, bo denerwuje ich wykorzystanie T V P, wykorzystanie mediów, właśnie ten ogromny nacisk i taka presja, dociskanie tego y, Nawrockiego i robienie z niego zła wcielonego. Zresztą już dotarliśmy też do y, tego, że w jednym akapicie jest Nawrocki i Hitler, co jakby też jest dosyć ciekawe i wymowne. I to ich właśnie przekonuje, że nie chcą głosować na Trzaskowskiego, bo nie chcą, żeby ta druga strona miała aż taką dominację w mediach, w rządzie i jeszcze na fotelu prezydenta, żeby mogli o wszystkim decydować, bo po prostu im nie ufają. Więc myślę, że gdzieś ta cała gra się tutaj będzie toczyć wokół tego podejścia, czy, czy jednak to wzbudza większe zaufanie w stosunku do Trzaskowskiego, że jest lepszym kandydatem, bo nie ma takich historii, czy może to, że jest taka nagonka na Nawrockiego, sprawi, że większość osób stwierdzi, że w takim razie wkurza ich ta władza, która wykorzystuje do tego stopnia swoje możliwości i nie ufają im na tyle, żeby dać im pełną władzę. To pewnie będą decydujące czynniki w tym wszystkim ostatecznie i ludzie nie będą skupiać się na tych szczegółach, tylko raczej tak ogólnie podejdą, uproszczą sobie sytuację i na tej podstawie podejmą yy, jakiś wybór. Ja jestem mędą i chcę tylko zobaczyć, jak Trzaskowski Trzaskowski wali się kariera, czemu posądzasz mnie o tak wysokie emocje, jak opisujesz? Nie no oczywiście, no ale to znaczy, że wtedy jesteś, wiesz, w tej części, no byle nie Trzaskowski na przykład, nie? Natomiast mówię o tej takiej elemencie niezdecydowanych osób, które będą sobie to tak jednak analizować, śledzić i w finale podejmować decyzje. No jak z góry masz nastawienie, czy od początku wyborów byle nie Trzaskowski, no to masz prostą piłę, na kogo głosować. Ja bo jak za dwa lata, jak wygra Nawrocki, teraz wygra, będziemy mieć pełną władzę PiSu. No a tak to będziesz mieć teraz pełną władzę K O, no i co? No i to, czyli możesz z tej, jakby ja często słyszę ten argument, czyli wolisz teraz oddać od razu komuś pełnię władzy, bo później może ktoś mieć pełnię władzy. No nie wiadomo, to jest jakiś tam scenariusz, no.
Jak zobaczyłem właśnie, że czołowi politycy powołują się na Jacka Murańskiego, no to byłem i rozbawiony, ale też trochę w szoku. Wiem, że później druga strona zaczęła wycinać jakieś fragmenty z takich programów Freak Fight, że Jacek udaje małpę, kłóci się z Najmanem, żeby właśnie to podważyć.
No, Murańskiego historia jest bardzo wdzięcznym gruntem do wycinania wszelkiego rodzaju shotów i pokazywania, na kogo wy się kurwa powołujecie.
No w życiu się nie spodziewałem, że czołowi politycy będą wrzucali szoty z programów freak fightowych.
Nigdy więcej nie mów do mnie.
<laughs> Nie no, kurwa.
Wystarczy prześledzić jego historię. Wystarczy wpisać Jacek Murański i będzie wiadomo, z jakim człowiekiem mamy do czynienia.
Ja się w ogóle zastanawiam, jaka była z kolei selekcja kanału Zero, że stwierdzili, że Natan Marcoń jest dobrą osobą, żeby, żeby wziąć go do materiału. To w sumie też ciekaw jestem. <laughs>
Jest to, jest to osoba, która notorycznie kłamie, która konfabuluje, która zmyśla.
Boże, ale jakość audio Nitro tak mi piszczy w uszach.
Od lat pojawiają się zarzuty, że świadomie posługuje się pomówieniami i półprawdami, by wywołać medialny szum wokół swojej osoby.
Witamy w świecie freak fightów, udawanych konfliktów i wymyślonych sytuacji. Dzień dobry. To <laughs> najśmieszniejsze jest to, że to jest w ogóle pojebane, że ta cała sytuacja może się przyczynić do tego, że na nowo ożywi się świat freak fightów. Że te same osoby zostaną normalnie wykop- wykopane z czeluści internetu za sprawą tego, co się dzieje teraz. I na przykład taki Fame będzie miał łatwiejszy powrót gdzieś tam na scenę tą freak fightową.
Między innymi pomówił mnie, stałem się źródłem jego ataków i wielokrotnie, za co zresztą ma pozew w sądzie, opowiadał taką historię, jakoby mój, mój przyjaciel Rafał był ojcem mojego dziecka.
<laughs> Ja pierdolę, gdzie my dotarliśmy? Kanał Zero, poważny materiał i kurwa Nitro zaczyna opowiadać doniesienia o tym, że nie jest ojcem własnego dziecka. Jest.
Wielokrotnie powoływał się na to, że ja rzekomo, um, że Sandra, czyli, czyli partnerka Sergiusza, dopuściła się zdrady ze mną i to ja de facto jestem ojcem jego
Jezus Maria, kurwa. Boże, to takie stare sprawy. Ja pamiętam, jak to grzało niesamowicie opinię publiczną. Pamiętam te zadymy na fejmie i pilnowanie Murańskiego, żeby broń Boże nie ruszał tego tematu i nagle, za sp- no nie, no nie wymyśliłbym, że za sprawą wyborów prezydenckich wrócimy do tego i to tak na poważnie.
Oskarżył żonę z świętej pamięci swojego syna o to, że chciała, aby Jacek Murański ją zapłodnił.
O ja pierdolę. Wkroczyliśmy do świata, o którym nie mamy pojęcia, a razem z nami telewizja, politycy i wszyscy inni. Jezus Maria.
Jednak wychodziło coś innego, że to on chciał ją zapłodnić i on o to prosił, a nie
<laughs> Jezu, no to kto jest kurwa ojcem kogo, bo już się pogubiłem.
Czy premier Polski powinien publicznie odnosić się do zeznań osoby, której wiarygodność była już podważana?
Nie, ja uważam, że już nawet już tam wiarygodność to już swoją drogą, ale w ogóle uważam, że premier Polski nie powinien zaglądać do świata freak fightów i ciągnąć stamtąd jakiekolwiek informacje, a tym bardziej w takim stylu, gdzie wychodzi na to, że kompletnie nie jest zorientowany, po co, na kogo się powołuje, jakie tam były układy, kto z kim się trzyma, a robi to tylko i wyłącznie dlatego, że pasuje mu to do narracji i jebania w kontrkandydata. Uważam, że to jest po prostu słabe. Jednocześnie co chwilę próbując sobie umywać rączki, że nie, nie, ja się nie angażuję, ja tylko dla dobra Polski. No a wiadomo, że ma w tym interes. No, no a to, co już się wydarzyło z Murańskim, no to tylko, to tylko wielki finał tego.
Bardzo absurdalne wydaje mi się to, że premier kraju powołuje się na słowa Jacka Murańskiego. Natomiast te wybory są na tyle abstrakcyjne, że też nie ma co przesądzać, bo może się okazać, że akurat w tym przypadku Jacek mówi prawdę. Być może rozmawiał z Wielkim Bu. Wszystko wydaje się bardzo absurdalne. Donald Tusk powołuje się właśnie na słowa Jacka Murańskiego. Druga strona powołuje się na słowa Natana Marconia.
<laughs> Kurwa.
Starałem odejść od w ogóle freak fightu, byłem tym światem zmęczony. Zacząłem się trochę interesować polityką i freak fighty weszły do polityki.
No to żeś uciekł.
Wydaje się, że żyjemy w symulacji i w państwie z dykty. To gorąco zachęcam wszystkich na wybory, żeby głosowali. Wybieramy pomiędzy złem i złem. Niby Wiedźmin mówił, że, jak się, że lepiej nie wybierać, gdy mamy taki wybór, no ale taki jest nasz smutny obywatelski obowiązek. Idźcie, moi drodzy, na wybory. <laughs> Dziękuję.
To był spot wyborczy kandydata na prezydenta Sylwestra Wardęgi. <laughs> Wiedźmin. No, ale to już była zawsze dyskusja też u Dominika Bossa i został też przyłapany w zgrzycie, jak cytował Donatora, który prostował tę informację, że ostatecznie Wiedźmin i tak w tym całym zamieszaniu również spraw politycznych i tak e, siłą rzeczy musiał jakieś decyzje podejmować, zresztą tak samo jak my, więc wszyscy jesteśmy Wiedźminami.
Murański to postać, której wiarygodność była wielokrotnie podważana, zarówno w przestrzeni medialnej, jak i w decyzjach sądowych. Gdy tylko właśnie takie osoby stają się głównym źródłem oskarżeń, łatwo zgubić granicę między rzetelnym dziennikarstwem a internetową sensacją.
Nie no, kurwa, przecież te wybory to jest jedna wielka internetowa sensacja, a nie rzetelna. Znaczy może, żeby tutaj też nie, nie obrazić kogoś, no wiadomo, są ludzie, którzy się starają i jakiś jest procent rzetelnego dziennikarstwa, ale kurwa, to jest taki ułamek w tym całym ścieku, który teraz leci, że to jest głowa mała. Mogę przebrnąć przez to, żeby dotrzeć do jakiejś informacji, żeby to przeanalizować, żeby się zastanowić w ogóle, czy to prawda. Jeszcze przy takim natłoku informacji i natężeniu, gdzie jednego dnia wydaje ci się, że to już jest kurwa taka afera, że już nie może być większa, a za chwilę dzieje się jakaś kolejna rzecz. Naprawdę, jako twórca internetowy jestem w stanie sobie stwierdzić, że musiałbyś dosłownie robić daily i na bieżąco publikować materiały, bo jak dwa dni ciebie nie ma w sieci, to już kurwa, to tam już stary temat jest, to już w ogóle nikt nie pamięta, bo już jest coś nowego. Powalone to jest. No nie był to jakiś super odkrywczy materiał, słów tych osób, które były i tu występowały w materiale, się spodziewaliśmy. Jestem nieco zaskoczony, że wzięli Natana Marconia do tego filmu, no ale no tak postanowili, to wzięli. Natomiast no to takie zapoznanie z tematem dla osób, które nie miały do czynienia ze światem freak fightów, coś tam słyszał o Murańskim, gdzieś im mignął jakiś mem, a tutaj szersza wypowiedź osób, które już być może bardziej jednak kojarzą z sieci. Także no taki film. Nic odkrywczego, trochę chyba tak wydaje mi się bardziej pod zasięgi, no ale jest, obejrzeliśmy.